Dobry wieczór, witam Państwa. Jest 13 listopada 2023 roku, godzina 21:28. Zapraszam na mecz POSTTEAM, który zostanie skomentowany w duecie Matka
Oraz ojciec.
POSTTEAM rozegra mecz w składzie ojciec, synek, dziadek, Satu oraz matka. Jest to podstawowy skład i jednocześnie najmocniejszy.
Proszę Państwa, zaczynamy niestety od przerwy. POSTTEAM gra po stronie terrorystów. Satu, jak zawsze, jest żółty. Niestety w tej nowiutkiej grze każdy jest taki sam, oprócz ojca, który się oczywiście musiał wyróżnić.
W tej rundzie nie zostanie opierdolu za kubkami z bez hełmu.
Prawdopodobnie kupił sobie skina na podobieństwo swojej łysiny.
To ci się nie podoba? Najlepsza fryzura.
Dobrze, skoro jest przerwa, to może komentatorzy na tym skorzystają. Co ty o tym myślisz?
Zasięgnijmy do źródełka. Widzimy, że ojca złapała już delirka na samym alkoholu.
Nie, proszę Państwa, to jest słynna taktyka grzechotnik.
Czy
Każdy zaklina tą rundę, żeby pistoletówka była wygrana.
każdy, aby na pewno.
Matka, o, matka nie robi tego. No dobrze. Antyterroryści, nie zgadniecie, zaczynają w garażu.
Postawienia terrorystów.
Oczywiście jeden człowiek też się musiał wyłamać. O, to jest baba.
Żeby nie kupiła shotguna.
POSTTEAM gra przeciwko babie. Dobrze, proszę Państwa.
Z nożycami na plecach.
Ojciec z matką leci na krótką. Wuja. Już trochę, już jest kurwa pistoletówka, już go swędzi, już patrzy.
Swędzi, swędzi go, swędzi. Ale klasycznie, widzimy klasyczne rozegranie.
Dziadek hedżuje.
Jednak
Już pierwszy headshot poszedł od dziadka.
4 na 4.
Matka padła. Mamy 4 na 4. Krótka walczy, ojciec.
Przemek, Przemek, proszę Państwa, Przemek.
Synek na zygzaku.
Czemu on strzela serię?
Czemu ma serię? Proszę Państwa, czy on zapomniał wyłączyć zygzaka?
Proszę Państwa, synek ma 1562 godziny w CS-ie, a wygląda, jakby miał 5.
Zgadzam się z tobą, Włodku. Został ostatni antyterrorysta. Czai się na skrzyżowaniu.
Czy on ma szansę to wykluczować?
Wuja go widzi. Wuja steka strzela na bardzo daleką odległość. Nie wiadomo, co się stanie. Ojciec wychodzi i pada. Wuja go leciutko puszuje. Pikuje zygzaka. Strzela i strzela. Proszę Państwa, ten człowiek jest niereformowalny. Prawdopodobnie
Widzę banie. Widzę banie wuja.
mówią mu, żeby nie wychylał. On... Ja pierdolę. Dobra, proszę Państwa, został synek. <clears throat> Najlepszy gracz POSTTEAMu.
Na jakiego nas stać?
Krapa. Czai się na krótkiej. Tymczasem antyterrorysta idzie długą. Patrzy za siebie, bo się boi. Synek może być wszędzie. Nie wiadomo, gdzie jest synek.
Nie wiemy, bo jesteśmy komentatorami. Pan antyterrorysta już jest na respie Terro.
Oczywiście w ramach przypomnienia pragniemy wspomnieć, że jest to pierwszy mecz komentowany przez nas w rozgrywce CSGO 2.
Zgadza się.
Jak wiadomo, jest to w pełni dopracowana gra, która jest gotowa na wypuszczenie. O, niestety synek nie był gotowy na wypuszczenie go z krótkiej.
O! Nie był gotowy na ten pocisk, który trafił prosto w jego piękną główkę. Proszę Państwa, POSTTEAM przegrywa pistoletówkę po stronie Terro, jest 1-0 dla Anty. 3 fragi jednak trzeba oddać to ojcu. Zdobył ojciec, dziadek 1, reszta po 0. Bracia S.
Matka nawet nie zdążyła obrazić przeciwnika.
Bracia S też również 0 fragów. Postteam kupił
Druga runda klasycznie zaczęła się od smoka na krótką.
Uzi i kilka granatów. Będzie się starał wygrać tą rundę, pomimo przegranej pistoletówki.
Czy wuja ma kask?
Dwie osoby podchodzą na długą. Wuja i synek walczą bardzo ładnie.
Bracia S wygrali pojedynek 2 na 2, 2-0 dla POSTTEAMu.
Tak. Wyśmiewałem braci S, ale teraz trzeba im oddać. Pięknie to rozegrali.
Wyśmiejemy ich później.
<laughs> Wuja nadal pilnuje długiej, strzela przeciwnika raz po główce, raz po brzuszku.
Po kolanach próbuje, w kolana go.
Rozwalił całą bawełnę w jego pępku. Nadal przestraszył antyterrorysta. Antyterrorysta troszeczkę się wycofał. Zobaczmy, co się dzieje dalej.
Wuja chyba ma jakieś zwidy, bo dalej skanuje to samo miejsce.
Wuja cały czas walczy na długiej. Proszę Państwa, zostańmy tutaj, bo jest bardzo ciekawy pojedynek. Ściany już pękają, wszędzie pociski. Wuja wybiega nagle i niszczy przeciwnika. Piękne to było.
Długa została zneutralizowana bez strat własnych POSTTEAMu.
Zgadza się, jest 5 na 2. Zostało 44 sekundy. Wuja dalej niszczy przeciwników ze skauta, a podobno nie wolno dawać mu skauta.
5 na 1. Nie. Proszę Państwa, wuja zdobył MVP.
3 fragi dla Bartka, wuj, Wieczorka, matka.
Pragnę tylko przypomnieć, że w ciągu trzech ostatnich meczów dwa mecze zakończyły się bez MVP dla gracza wuja oraz gracza synek. Natomiast ten mecz nie będzie jednym z tych meczów.
Dziękuję za kącik ciekawostek. Zaczynamy kolejną rundę, jest 1-1. Tradycyjnie matka i ojciec na krótkiej. Synek skacze sobie na komputera.
Widzimy, że przeciwnicy zagrali pół eko, pół prawie eko.
Tak, jeden przeciwnik ma 5-7, jeden ma MP7, jeden ma rewolwer, jeden ma Digla, więc to jeszcze nie jest wygrana runda dla POSTTEAMu. Dziadek kampi ze scoutem na midzie, rzuca dymny, blokując ładnie przeciwników.
Przemek nie przeszedł.
Prawdopodobnie trafił, teraz prawdopodobnie trafił, było widać krew przez smoka.
Rozpoczyna proces skanowania, czy uda mu się. Przeciwnik jest pół na pół. Proszę Państwa, przeskanował!
Uuuu!
Bania przez smoka.
Piękny to był strzał.
Brakowało w tej akcji tylko shotguna.
Jest już 5 na 2. Prawdopodobnie runda in the bag.
Synek z granatem, synek spalił, zaraz swoich, zaraz spalił.
Komu się Czemu co on robi?
Dziadek dorzucił pierwszy tam Mołotowa i pięknie wykończył na spółkę z synkiem pana Foxa 21.
No. Ciężko powiedzieć, że na spółkę z synkiem, bo synek raczej na spółkę z panem antyterrorystą grał.
Antyterrorysta czai się w smoku.
Proszę Państwa, mógł zdobyć dwa fragi, jednak moc POSTTEAMu go przerosła.
Wylądował w windzie.
Proszę go do piwnicy znieść.
Tam gdzie jest znak krowy.
Tak, rozumiesz, tutaj <clears throat> jeden gracz wśród członków POSTTEAMu jest znany z tego, że trzyma w swojej piwnicy krowy. Nie będę wskazywał, który, ale jest on żółty. Zazwyczaj.
A to jest ten. Dobrze, proszę Państwa. I wuja. I nikt oprócz niego oczywiście kampi na długiej. Wiem, ojciec, wiem, przeciwnik jest, teraz wypiskał skanowany. Matka skanuje przez smoka. Oj, dostała leciutko w pizdę.
Na szczęście anielski orszak po nie nie wyjechał.
<laughs> Dziadek kampi na midzie, zaraz dorzuci jako drugi smoka. Już to jest tradycja. Wuja kampi na długiej ze swoim ulubionym 4-4.
Czeka, aż przeciwnicy podejdą pod...
Czy smoke się skończy i przeciwnik dostanie piękną banię od wujka?
Czemu on się spojrzał?
Poleciał mołotow od synka. Wracamy do ojca, który dzielnie...
Trzech przeciwników na skrzyżowaniu, jeden na oknach. Proszę Państwa, antyterroryści wygląda na to, że będą próbowali wejść krótką.
Dobrze, zgadzam się z tobą. Jest tylko jeden przeciwnik na długiej. Postim blokuje przeciwników, rzucając smoki i mołotowe.
Smoke Cage, chyba chciałeś powiedzieć.
Pierwszy frag już był na długiej.
Przeciwnicy nieśmiale starają się podchodzić na długą. Lecz skanowanie smoki oraz potężna wuja skutecznie ich do tego zniechęca.
Ojciec pięknie zatrzymał przeciwnika.
Lecz zagranie, odcięcie przeciwnika z długiej i proszę Państwa, kolejna wygrana runda dla POSTTEAMu.
Wychodzi. Dostał info. I proszę Państwa, 3-1 dla POSTTEAMu.
Ale wcale nie jesteśmy stronniczy.
Zgadzam się. Ojciec z M4.
I łysą pałą.
<laughs> Synek z MP7 na jego garbatych plecach. Dziadek z Famasem. Przeciwnicy już wchodzą do biura, które należy do Postękaic. Ojciec Smoke. Dziadek cierpliwie czekają.
On następuje rush na krótką.
Antyterroryści rush. Kolejny. O, co tu się stanęło, proszę Państwa?
O!
Matka trzymając granat w ręku zdążyła go rzucić i zginęła od antyterrorysty.
Fikołkiem dupą do przodu. Kolejny antyterrorysta wchodzi.
Jeszcze jeden antyterrorysta wchodzi.
Przemek, proszę Państwa, mamy kryptonim Przemek.
Został jeden na skrzyżowaniu. Zostanie on skanowany? Oczywiście, że tak. Synek zdobył ostatniego fraga, 4-1 dla POSTTeamu.
To był piękny headshot od synka. Już jest 4-1, ta runda była bardzo szybka. Na razie easy peasy lemon squeezy.
Czy ten mecz da się przegrać?
<laughs>
Nie wiadomo.
Nie, no tego się już nie da przegrać. Tymczasem dziadek wychodzi z krową na skrzyżowanie.
<clears throat> Pragnę przypomnieć, że <clears throat> w statystykach CSGO 2 Negev jest ulubioną bronią gracza dziadek.
Zapomniał, że nie ma awki.
Co mocno może dziwić, w przypadku synka jest to shotgun XM1014. Zazwyczaj ta broń była utożsamiana z wują.
Kontaktowałem ostatnio się z synkiem. Ale teraz dokończę, proszę Państwa. Antyterroryści wbijają na zygzaka przez smoka, jest rzeź.
Taktyka wąż zawiodła.
Synek pada, został tylko wujek i dziadek.
Wuja rzuca granata w smoka, czy coś mu to da? Proszę Państwa, jeden przeciwnik, ale niestety wspomniany wcześniej XM1014 kończy tą rundę i stara zostaje <laughs> zajebana.
Aj, aj, aj. Chyba niepotrzebnie mówiliśmy, że tego się już nie da przegrać.
Ja tego nie powiedziałem.
<laughs> Antyterroryści mają już dwie rundy, ale wiadomo, w CS-ie dwójce nie trzeba wygrywać pięciu po stronie CT.
A po wyniku 12-12 nie ma dogrywki.
<laughs> Ku wielkiemu mojemu zaskoczeniu. Smoke od ojca blokuje na skrzyżowanie. Wszyscy antyterroryści biegną na skrzyżowanie.
Zapowiada się powtórka z ostatniej rundy.
Wyczuli, że tędy bardzo łatwo przejść, bardzo łatwo zaszować przez smoka. Czy tym razem im się uda? Palą krótką, matka i ojciec bronią. Już przechodzą. Dziadek
Skanuje krową przez smoka na midzie.
skanuje krową, niestety kończą mu się pociski.
A przeciwnicy wykorzystują to.
Antyterroryści wchodzą. Antyterroryści wchodzą dalej, jeszcze jest synek.
Dziadek, Polek, Satu, bracia S bronią w całej sytuacji.
Synek przez smoka strzela banie.
3 na 2, synek wyciągnął granat! Proszę Państwa, to nie mogło się inaczej skończyć.
Matka na kącie. Oj, niestety padła od ulubionej broni synka.
Oj.
Został znowu wujek. 2 na 1. Czy on to przeżyje?
Wujek Klaczer. Proszę Państwa, 1 do 1.
1 na 1, proszę Państwa. 4-4. Czy będzie zwycięskie?
Ulubiona broń wuja kontra ulubiona broń synka. Czy kto wygra?
Czemu nie?
O Jezus!
Oj, oj, oj.
Proszę Państwa, niestety broń synka wygrała.
Jest już 4-3. Stary nieuratowany, ale i tak jest lipa, jest coraz gorzej.
Jeśli jesteśmy przy SG556, pragnę tylko wspomnieć, że obecna statystyka procentu strzałów w głowę w przypadku wujka jest najniższa z całego zespołu. Wynosi ona 27%.
Ja tak <laughs> Proszę Państwa, POSTTEAM raszuje po przegranej rundzie.
Jednego gracza to obchodzi.
Galil w rękach ojca czyni cuda. Pierwszy frag, drugi frag. Ajajaj. Niestety rush troszeczkę zwolnił. Zostało 2 na 2. Synek i wujek kontra dwóch antyterrorystów, którzy podchodzą na skrzyżowanie.
Wuja trochę zaswędziało, więc może to być klacz synka.
Synek nie odwraca się od fleszy, bo po co?
Oczywiście.
Ma biało, tak jak papier przed sobą. Wuja w tym momencie padł, strzał w głowę, 4-4.
Przeskanowany pięknie przeciwnik.
Synek przeskanował przeciwnika, został 1 na 1, proszę Państwa, to jest bardzo ważna runda, ponieważ ją raszowaliśmy, więc finanse POSTTEAMu na pewno nie są w dobrej kondycji.
A synek ma szansę na klacz 1 przeciwko 2. Co nie zdarza się często.
Antyterrorysta wziął starego i ma shotguna, więc teoretycznie synek powinien go kropnąć z tej pozycji.
Czy będzie to pojedynek skrzyżowanie mit?
Niestety nie wie do końca, gdzie jest przeciwnik, proszę Państwa. Przeciwnik już jest na zygzaku, synek ma go po lewej. Nadal nie wie o tym.
Będzie to blisko spotkanie. Antyterrorysta zyskuje przewagę w związku ze swoją bronią.
Nie patrz synek na flesza, bardzo dobrze, tym razem nie patrzył. Nie spalił się.
Proszę Państwa, mamy to. Synek wygrał klacza 1 na 2.
Brawo.
To jest idealna okazja, żeby napić się coli. Bez alkoholu oczywiście.
Na pewno matka